Tutaj jest cena troszeczkę wyższa, 44 tysiące. Jesteśmy we Frankfurcie. Sprawdzamy dla klienta Hyundai'a Santa Fe. Jak widać, mają tutaj dużo różnych samochodów. Tu mamy drugie, zobaczcie sobie. Ale o, pokażę Wam tutaj mniej więcej, jak zaczynamy działać. Tu jest nasza checklista, uszkodzenia jakie są. Tutaj mamy jedno samochód i chyba Wam jeszcze nie pokazałem, że tu jest ten gwóźdź. Powiedziałem Wam, że pokażę Wam tą szczelinę, zobaczcie tutaj. Troszeczkę jest inna, prawda?
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zaufaj ekspertom. Kup pewne auto z Niemiec.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale MultiVAG. Dzisiaj jesteśmy we Frankfurcie. Przyjechaliśmy naszym bulikiem. <clears throat> Sprawdzamy dla klienta Hyundai'a Santa Fe. Samochód półtoraroczny. Jest to samochód z leasingu. Przyjechaliśmy tutaj Autohaus 24. Jak widać, mają tutaj dużo różnych samochodów. Są firmą, która też Alane, która też świadczy usługi leasingowe. Więc tak naprawdę wszystkie te samochody, przynajmniej z tego, co mi powiedzieli, to są samochody, które wracają z leasingu właśnie i oni je sprzedają. Więc mają tutaj przekrój marek w zasadzie cały. Od Skody, BMW po azjatyckie samochody, małe, duże, dostawcze, jak widać, wszystko. I mają tutaj trzypiętrowy parking, żeby zwiększyć sobie powierzchnię wystawienniczą. Także przejdziemy się, też pokażemy, ale na razie skupimy się na samochodzie dla klienta. Jest to Hyundai Santa Fe. A, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, 2023 rocznik. No, można by powiedzieć, że praktycznie nowy samochód. <clears throat> A zaraz rozpocznę oględziny i potem Wam zdam mały raporcik z tych oględzin. Na pierwszy rzut oka auto wygląda ok, zaraz będziemy robić zdjęcia, sprawdzać wszystko po kolei według naszej checklisty. Jest troszeczkę zakurzone, <clears throat> auto ma 23 tysiące przebiegu. Tutaj jest cena troszeczkę wyższa, bo tutaj jest cena 44 tysiące. Auto jest w tym momencie wystawione za 41 tysięcy bez kilkuset euro. Już widzę, że podsufitka trochę brudna i gwóźdź jest w jednej oponie. Z tyłu to będziemy musieli zaraz wszystko posprawdzać, ale widzicie, fajny dzień, fajna pogoda, bo całą drogę jak jechałem był deszcz. Ale o, pokażę Wam tutaj mniej więcej, jak zaczynamy działać. Tu jest nasza checklista, którą już wypełniłem po rozmowie telefonicznej, którą już wypełniłem tutaj na miejscu, jak się zameldowałem. I teraz biorę się za robotę, a potem zdam Wam raport, jak to wygląda. Rzućcie sobie oko jeszcze na samochodzik. No ładny, praktycznie nowy samochód. Jest wyczyszczony, można powiedzieć, ale zakurzony. Także zaraz będziemy wszystko po kolei sprawdzać <clears throat> i dawać oczywiście Wam znać. Zmierzyliśmy sobie całe auto miernikiem lakieru i poza znalezieniem tutaj na tą chwilę takiego małego, bardzo nie wiem, czy to będzie widoczne, zadrapania na lakierze. A lakier jest w oryginalnym, w sensie w pierwszym lakierze. Tu I tutaj jest na tą chwilę mała ryska. Tutaj, taka nawet głęboka bym powiedział, i tutaj, i tu. Także o, zderzak i przednie nadkole. To jest na tą chwilę to, co znalazłem, mierząc ten samochód. Natomiast reszta jest w oryginale. Także zostało to zanotowane w naszym checkliście. Tutaj przyszli też panowie, którzy chcieli od nas pożyczyć miernik, zmierzyli sobie też auto i dali nam follow na YouTubie w zamian za to, także chętnie też pomagamy, jak ktoś jest w potrzebie, jesteśmy na miejscu. Także lecimy dalej. W checkliście w takim podstawowym sprawdzeniu to są klocki i tarcze. Jeżeli chodzi o tarcze, widać chyba tutaj, że jest zardzewiała, wiadomo, auto stoi, praktycznie nie ma rantu i klocek jeszcze z tyłu naprawdę ok. Z przodu już mają minimalny rant, czy będzie widać? Chyba tak. I tego klocka jest też tutaj już dużo mniej. Więc te tarcze tutaj powiedzmy no, wytrzymają jeszcze rok, może pół roku, ale potem trzeba by prawdopodobnie te tarcze zmienić, jest to też cięższy samochód. A więc tarcze mamy sprawdzone, pomiar lakieru jest zrobiony. Tu mamy naszą checklistę i teraz będziemy zabierać się właśnie za wskazywanie jakichś zarysowań na lakierze. Tutaj mamy pierwsze miejsce, nie wiem czy będzie je widać, już wcześniej nie pokazywałem, ale zazwyczaj klientom właśnie pokazujemy w ten sposób, żeby było też widać, także zaraz pójdzie zdjęcie. Tu mamy drugie, zobaczcie sobie, przekleimy sobie to na plastiku, nam nie siądzie ten magnesik, ale zrobimy sobie w taki sposób zdjęcie. Także lecimy dalej i pokazujemy, jak wygląda samochód. I chyba Wam jeszcze nie pokazałem, że tu jest ten gwóźdź. Zobaczcie, widać go? Tutaj jest gwóźdź w oponie, tutaj. Także nowa oponka, powiedzmy, bo to jest w miarę nowy samochód, ale już jest to do naprawy, bo powietrze ucieka i jest to niebezpieczne, żeby w taki sposób jeździć. Także to musi być tutaj zrobione. Będziemy teraz sprawdzać i w zasadzie już sprawdziliśmy, ale pokażemy tylko Wam uszkodzenia, jakie są. Tutaj mamy jedno, tutaj mamy drugie. Sprawdziliśmy teraz wszystkie uszkodzenia na lakierze i to wszystko udokumentowaliśmy dla naszego klienta. Tu na elektrycznej klapie też jest. Takie malutkie, nie wiem, czy to będzie widać. O, zobaczcie sobie tutaj tą szczelinę. Widzicie? Zaraz pokażę Wam z drugiej strony. I tutaj są malutkie uszkodzenia od kamieni. To jest normalne. Widać tutaj, tutaj, tutaj. To są drobnostki raczej. Gdzie jeszcze było? My robimy taką dokumentację dla klienta w postaci zdjęć. Tutaj jest i to nawet minimalnie to rdzewieje albo jest zabrudzone. Ale to jest malutkie chyba jedno, czy tutaj jeszcze gdzieś było jedno. Tutaj jest jeszcze jedno uszkodzenie od kamienia. Tutaj. A, to co Wam wcześniej pokazywałem jeszcze, czyli tutaj. Gdzie to było? Tutaj, przepraszam. <laughs> Tutaj zarysowanie i Tutaj było jeszcze. Tutaj jest malutkie, tutaj jest malutkie, tutaj jest malutkie. Więc to są wszystko, zawsze dokumentujemy to na zdjęciach. Pokazujemy ze strzałkami magnetycznymi, żeby było łatwiej znaleźć i to nie wiem, czy już pokazałem, czy nie. Także to jest na tą chwilę wszystko, no i to uszkodzenie z tyłu. A, i pokazałem Wam, że, znaczy powiedziałem Wam, że pokażę Wam tą szczelinę, zobaczcie tutaj. Troszeczkę jest inna, prawda? I tutaj tak nawet jakby już ten lakier był minimalnie uszkodzony. I nie wiem, czy to wynika teraz ewentualnie z tego, ale raczej nie. Bo to tutaj jest w miarę delikatne. Albo po prostu była próba demontażu. Albo po prostu tak jest od nowości. Też tak może być. Ta uszczelka mi się tu nie podoba, ale <laughs> zakładam, że to naprawdę jest od nowości. Ona sobie tak faluje. Tu klej już odchodzi w jednych miejscach. W kilku miejscach, przepraszam. Także tak to wygląda. Lecimy zaraz dalej. Teraz będziemy sprawdzać sobie stan opon. Wiemy, że już jest gwóźdź w oponie. A zaraz będziemy mierzyć dokładny stan bieżnika, roczniki zapisywać, bo sobie wchodzimy na nasz checklist, mamy rodzaj opon i mierzymy sobie. I od razu następny punkt jest szczeliny między elementami nadwozia. I czy felgi są uszkodzone, zaraz będziemy sprawdzać. Sobie stan opon są wszystkie takie same, mają około 6 mm bieżnika, to jest zgodne z tymi papierami, co dostaliśmy. Felgi nie mają uszkodzeń, więc wszystkie opony są takie same. Poza tym, że ta jedna jest uszkodzona i tutaj mamy minimalne uszkodzenia felgi. To sobie udokumentowaliśmy na zdjęciach. Stan opon i zużycie jest względem tego przebiegu mega w porządku, w sensie i mamy wszystkie opony, wszystkie szyby, przepraszam, oryginalne. Tu sobie posprawdzaliśmy wszystkie szyby. Zrobiliśmy też dokumentację dla klienta zdjęciową oczywiście. I tutaj wszystkie te szyby żeśmy sprawdzili. Jeszcze zaraz zerkniemy sobie na panoramę. I tą małą też szybkę tutaj sprawdziliśmy. Także wszystkie te szyby są oryginalne. Felgi nie mają uszkodzeń. Sprawdziliśmy hamulce. Sprawdziliśmy uszkodzenia lakieru. Sprawdziliśmy stan opon, felg. Przechodzimy do następnego punktu. Czy są jakieś wycieki silnika, które widzimy, czy pod korkiem oleju. Także zaraz sobie podniesiemy maskę i będziemy patrzeć dalej. Sprawdziliśmy pozostałe rzeczy w tym samochodzie, to znaczy sprawdziliśmy pod maską, zobaczyliśmy stan płynu chłodniczego. Jest troszeczkę minimalny. Otwarliśmy maskę i zobaczyliśmy to wszystko na spokojnie. Otwarliśmy też wnętrze, zobaczyliśmy tutaj sobie skóry. Jeżeli chodzi o środek, płyn chłodniczy jest na minimum. Jeżeli chodzi o korek oleju, była tam taka biała maść, ale to wynika z tego, że to auto faktycznie stoi od kilku miesięcy, było też chłodno, było prawdopodobnie bardzo krótko odpalane, więc można się tego spodziewać. Akumulator jest całkowicie rozładowany. Także jak wyłączyłem motor, Po pewnym czasie, prawie 2 godzin, to faktycznie okazało się, że auto już nie zapali. Jedna mała rzecz jeszcze, albo duża, panorama się nie zamyka na tą chwilę. Możliwe, że jest to właśnie spowodowane tym akumulatorem. Rozmawiałem już tutaj, zaraz podejdą ze starterem, bo będę chciał odbyć jazdę próbną. I akumulator to auto dostanie na pewno nowy przed zakupem i też nowy przegląd dostanie. No, jeżeli chodzi o tapicerkę, widzicie tutaj teraz, oglądamy sobie ten fotel. Ja już sobie to obejrzałem, ale pokazuję Wam teraz. Nie ma uszkodzeń, są ewentualnie jakieś mniejsze lub większe zabrudzenia, jeżeli chodzi o tą tapicerkę. Po jeździe próbnej będziemy sobie go podpinać do komputera, sprawdzać ewentualne jakieś błędy. Ale ładnie tutaj samolot schodzi do lądowania. Mamy tutaj zaraz sportowe lotnisko obok. Tu mamy kartkę i to auto kosztowało 44 tysiące, albo tak normalnie jest wystawione. W internecie jest za 41. Zobaczcie sobie tutaj. Nie ma żadnych uszkodzeń. Tutaj jest minimalna jakaś taka, no to jest zabrudzenie wszystko. Ale nie ma nawet jakichś głębszych rys. Zobaczcie podłokietnik. Ogólnie można by tą skórę wyczyścić i zaimpregnować, ale nie widać tutaj większych problemów. Bagażnika nie będziemy otwierać, bo przez ten aku pewnie się i tak nie otworzy nawet teraz. Zobaczcie sobie tutaj. Położyliśmy fotele. Sprawdziliśmy sobie to wszystko już, więc tutaj mamy też OK. Przedni fotel bym tylko faktycznie wyczyścił, ale nie ma też uszkodzeń. Dobra, i zaraz przechodzimy do jazdy próbnej. I jesteśmy już tutaj po rozmowie z salonem, z klientem. Mamy już tutaj ostateczny werdykt, w sensie chcemy kupić ten samochód, natomiast musimy go jeszcze do końca sprawdzić. Niestety nie możemy odbyć jazdy próbnej ze względu na to, że akumulator jest całkowicie wyładowany. I wspomaganie nawet teraz już zaczęło działać, ale powiedzieli, że nie możemy odbyć jednak tej jazdy próbnej, także będzie ona prawdopodobnie realizowana przy odbiorze tego samochodu i to będzie zaznaczone też w dokumentach. Chcieliśmy tutaj negocjować cenę, natomiast zakup jest na firmę, więc nie ma takiej możliwości. Mamy tutaj dwa kluczyki. Będziemy jeszcze pisali maila do działu właśnie, który jest odpowiedzialny za zakup na firmę, bo to są, jak widać, często zupełnie inne działy w tych firmach i tutaj w przypadku prywatnego zakupu moglibyśmy negocjować cenę, w przypadku firmowego nie. I salon zobowiązał się, że wymieni te opony obydwie na nowe, jeżeli TÜV zaleci, a jeżeli nie, to będzie przeprowadzona naprawa. Akumulator zostanie też wymieniony nowy, oryginalny i panorama, która tutaj jest i właśnie się nie zamyka, również zostanie to sprawdzone i przy odbiorze będzie to działać. Także tutaj może to wynikać z niskiego napięcia akumulatora, bo akumulator jest całkowicie wyładowany. Jak wyłączyliśmy zapłon, to nie reagował w żaden sposób. Więc te rzeczy, które tutaj trzeba sprawdzić przy odbiorze, to właśnie Tych kilka znaków zapytania, które postawiliśmy. I oprócz tego, co jest fajne, dają też na ten samochód właśnie gwarancję, która obowiązuje też w Polsce, więc to jest bardzo fajne. I tutaj wtedy mniej bałbym się kupić jednak ten samochód, ze względu na to, że mamy tutaj gwarancję producenta jeszcze, mamy tutaj gwarancję właśnie tego salonu i cokolwiek będzie jeszcze teraz, co by wyszło na przeglądzie technicznym, na TIF-ie, jeżeli znajdą jakąś usterkę w zawieszeniu, czy właśnie w hamulcach, czymkolwiek, to zostanie to też usunięte. Także to jest zapewnienie, które piszą też na rachunku, także moim zdaniem całkiem uczciwe podejście i faktycznie no, lubimy takie podejście, bo to faktycznie gwarantuje, że raczej przy odbiorze to auto będzie w pełni sprawne, ale co nie oznacza, że mamy też uśpić naszą czujność i tego jakby nie sprawdzić, bo to oczywiście również bym wykonał. Także to było chyba na razie na tyle. Nie wiem, czy widać tutaj ten head-up, też sprawdziliśmy. Oglądajcie nas, subskrybujcie, wrzućcie łapkę w górę, jeżeli chcielibyście, żebyśmy Wam sprawdzili właśnie w taki sposób auto, to faktycznie piszcie do nas, dzwońcie. To, co tu widzieliście dzisiaj, to jest drugi etap sprawdzenia samochodu. Trzeci etap to jest jazda próbna i sprawdzenie wszystkich funkcji po kolei praktycznie i wszystkiego, co dotyczy tego samochodu. Ale to będziemy Wam też jeszcze pokazywać na bieżąco. Także życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zasubskrybuj nasz kanał już dziś, aby być na bieżąco. Odwiedź nasze profile w social mediach, zostaw łapkę w górę i bądź częścią naszej motoryzacyjnej społeczności.